Czy istnieją dowody na to, że nasza planeta została zaprojektowana? Tak, istnieje mnóstwo dowodów. Ziemia jest często nazywana planetą w sam raz, doskonale zrównoważoną dla życia. Żyjemy w strefie zamieszkiwalnej, w idealnej odległości od Słońca, gdzie może istnieć ciekła woda, niezbędna dla życia. Nasza atmosfera ma doskonałą mieszankę gazów, która podtrzymuje życie. Nachylenie osi Ziemi daje nam pory roku, a tempo obrotu utrzymuje idealną równowagę między dniem a nocą. Gdyby Ziemia obracała się wolniej, dni byłyby nieznośnie gorące, a noce lodowato zimne, życie byłoby prawie niemożliwe. Gdyby obracała się szybciej, mielibyśmy gwałtowne burze i niszczycielskie wiatry, które pustoszyłyby planetę. Mamy też pole magnetyczne, które chroni nas przed śmiercionośnym promieniowaniem kosmicznym. Prawdopodobieństwo, że wszystkie te warunki powstały przypadkiem, jest astronomicznie małe. Ta doskonała równowaga nie jest dziełem chaosu, to dowód projektu. Zaprawdę w stworzeniu niebios i ziemi oraz w następstwie nocy i dnia są znaki dla ludzi rozumnych. Koran, Sura Al-Imran, werset sto dziewięćdziesiąty.